Cześć! Dziś szybko wyjaśnię Wam potęgi. Spójrz na przykład dwa do potęgi czwartej, czyli dwa razy dwa razy dwa razy dwa równa się szesnaście. Proste? To lecimy dalej. Obejmują nas różne zasady potęgowania. Przyjrzyjmy się zatem najważniejszym zasadom, które są niezbędne do wykonania każdego zadania z potęgami. Zacznijmy od mnożenia potęg. Przedstawię Wam to na przykładzie. Mamy trzy do potęgi drugiej razy trzy do potęgi trzeciej. Podstawa tej potęgi to trzy. W tym wypadku yy, jest to całkiem przykład prosty, bo wykładniki potęg, czyli dwa i trzy, są całkiem małe. Zatem za znak równa się przepisujemy trójkę, a wykładniki potęg po prostu dodajemy, czyli dwa plus trzy równa się pięć, czyli mamy trzy do potęgi piątej, co wynosi dwieście czterdzieści trzy. Dalej mamy dzielenie potęg. Tutaj sytuacja jest całkiem analogiczna, przedstawię Wam to na przykładzie pięć do potęgi czwartej podzielić na pięć do potęgi drugiej. Tutaj zamiast dodawać wykładniki potęg, odejmujemy, czyli cztery odjąć dwa równa się dwa, czyli pięć do drugiej, co wynosi dwadzieścia pięć. Idąc dalej, mamy też coś takiego jak potęga potęgi. Przedstawię Wam to na przykładzie dwa do potęgi trzeciej do potęgi drugiej. Mamy tutaj podstawę potęgi wynoszącą dwa i wykładnik potęgi wynoszącą trzy. I za nawiasem kolejną potęgę do drugiej. W takim przypadku musimy wykładniki potęg, czyli trzy i dwa, pomnożyć. Czyli mamy trzy razy dwa, sześć. dwa do potęgi szóstej to sześćdziesiąt cztery. Istnieje również coś takiego jak potęga zera, czyli po prostu jakaś cyfra lub liczba podnoszona do potęgi równej zero. W takim przypadku zawsze dla nieważne jakiej cyfry lub liczby wynik będzie równy jeden. Oczywiście jeśli a nie jest równe zero. Czyli na przykład siedem do potęgi zero równa się jeden. Teraz przechodzimy do typowych, najczęstszych, a zarazem łatwych do uniknięcia błędów. Błąd pierwszy. Dodawanie wykładników przy dodawaniu. Tutaj macie przykład właśnie błędu, czyli mamy dwa do potęgi drugiej plus dwa do potęgi trzeciej równa się dwa do potęgi piątej, co jest nieprawidłowe, ponieważ żeby wynik był taki, musiałoby być tutaj mnożenie. Aby zrobić ten przykład poprawnie, musicie dwa do potęgi drugiej Yy, obliczyć, co jest równe cztery, plus dwa do potęgi trzeciej, również obliczyć, co jest równe osiem, no i dodać, co wynosi później dwanaście. Błąd drugi, czyli nieprawidłowe dzielenie. Tutaj macie przykład niepoprawnego dzielenia, czyli dziesięć do potęgi piątej podzielić na dziesięć do potęgi drugiej równa się pięć trzecich. Lub na przykład ktoś podzieli dziesięć do piątej przez dziesięć do drugiej i wyjdzie mu jeden do trzeciej, czy coś takiego. To jest błąd. Aby poprawnie to obliczyć, no to po prostu powinno, powinno Wam wyjść dziesięć do potęgi trzeciej, tak jak już to wcześniej tłumaczyłem. Kolejny już błąd, czyli potęga potęgi obliczana jako suma. No tutaj macie przykład błędu właśnie, czyli trzy do drugiej i jeszcze do potęgi trzeciej. No i ktoś zrobi, że to jest trzy do piątej. No i to jest oczywiście błąd, no bo tak jak już wcześniej tłumaczyłem, kiedy mamy ten nawias, no to mnożymy wykładniki potęg i powinno nam wyjść trzy do potęgi szóstej, co wynosi siedemset dwadzieścia dziewięć. I to wszystko. Aby jeszcze się podszkolić, spróbuj, ile to cztery do potęgi trzeciej razy cztery do potęgi drugiej. Powodzenia! Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy do sekcji komentarzy, gdzie na bieżąco będziemy odpowiadać na Wasze pytania. Do zobaczenia w następnym materiale.